Końcówka wakacji to pełnia sezonu w Betclic pierwszej lidze. Ósma seria gier. Spotkanie Polonii Warszawa z Pogonią Grodzisk Mazowiecki jest głównym meczem w naszej mini multilidze pokazywanej na antenie T V P trzy. Całe mecze także mogą Państwo zobaczyć w internecie T V P Sport w naszej aplikacji mobilnej. A tym meczem głównym w naszej mini multilidze jest spotkanie przy Konwiktorskiej, gdzie Polonia w zastępczych derbach, tak moglibyśmy to nazwać, mierzy się z Pogonią Grodzisk Mazowiecki. Poczobut, Brasido, ależ on ma chęć do gry do przodu. Brasido i Kieszek. Pierwszy strzał tego meczu, strzał celny. Oczalary, kilkukrotny reprezentant Albanii, daleko, tak na zamknięciu jest Dadok. Co wymyśli Polonia? Durmusz może kończyć strzałem. Durmusz! Fantastyczny gol dla gospodarzy! Przepiękna sytuacja, świetne, nieszablonowe rozegranie rzutu rożnego. Śmiem twierdzić, że tak chcieli zagrać piłkarze gospodarzy.
No ja będę się wciąż zastanawiał, bo to jednak było mocno przeciągnięte dośrodkowanie ze strony Hoxhalariego. Natomiast zostawić nieobstawionego Ilkaya Durmusza, to trzeba popełnić jakiś błąd w przygotowaniach.
Jest absolutnie o co grać. Zaczyna Kacper Łoś, to jest mocne wznowienie. Szansa dla gości! Znów było blisko.
Znów pierwszy kontakt, jeśli chodzi o główkę. Spotkanie się z tym dośrodkowaniem, dalekim wyrzutem.
W szczególnie tak udanych meczach, jak na przykład przeciwko Miedzi Legnica, a nawet tym przegranym z Wisłą w Krakowie, ale tam było dużo dobrego futbolu po stronie także dzisiaj gości. Hoxhallari, ależ swoboda Hoxhallari, okazja, Dadok nie finalizuje akcji, był tam blisko piłki Skrab. Dadok i to jest fantastyczny gol! dwa do zera, przepiękne bramki padają przy Konwiktorskiej. dwudziesta piąta minuta po Durmuszu. Dadok, asystent zamienia się w strzelca i dzisiaj panowie na D strzelają naprawdę na wysokim C.
Paweł Kieszek to karierę ma na dwadzieścia kilka lat, a takiego gola to myślę, że mocno musiałby sięgać w pamięci. Tak naprawdę cała połowa gości, ale już był Ilkay Durmuş na pozycji spalonej.
Ale jeszcze raz, jeszcze raz szuka tym razem Poczobut Durmusza, świetne opanowanie piłki. To może dużo dać zespołowi gospodarzy, chociaż jest teraz dwóch na pięciu. Durmusz w polu karnym, Durmusz i jeszcze raz Durmusz, szukał Zjawińskiego, będzie rzut rożny. Polonia gra z rozmachem, Polonia gra z fantazją. I teraz gospodarze czekają na to, co zrobi Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Adamski! Pomysł dobry, wykonanie dobre, on ma, widać zaufanie do własnych umiejętności. Tymczasem szansa przed zespołem gości, o ile będzie dobre dogranie i jest bramka kontaktowa! Rafał Adamski, to jest właśnie sól gry Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Kamil Kargulewicz z asystą, miał czas, miał miejsce, precyzyjnie dograł i Adamski zrobił to, co potrafi tak dobrze.
A o Polonii potwierdza się, że to jest zespół, który bardzo dobrze broni na połowie przeciwnika, ale im bliżej własnej bramki, tym bardziej są pasywni, pogubieni, odpuszczający, opadający i tak było w tej sytuacji.
Skontruje zagranie do przodu, Dadok uprzedzony jednak. Jeszcze walczą goście o zagranie chociażby właśnie jak takie do Nojszewskiego, aby piłka miała szansę trafić za moment do siatki gospodarzy. I to jest poprzeczka! Dośrodkowanie Jaronia. Jeszcze nie kończy się ta akcja. Jeszcze ma piłkę Farbiszewski. Jeszcze jedno dogranie Kuchta. Jaroń. No i zawiodło zakończenie akcji. Gwizdek arbitra.
Kuchta faulowany chwilę wcześniej.
A postraszyła, postraszyła znowu Pogoń.
Postraszyła Pogoń. No chyba przypominają się sceny z Łodzi. Nie tylko kibicom, ale właśnie piłkarzom Polonii, że kolejny raz coś się im wymyka.
Tu widzimy Nojszewski.
Fantastycznie tu wymyślił Jaroń to zagranie. Od razu widział, gdzie jest większa liczba jego kolegów.
To więc może być ostatni atak czarnych koszul. Durmusz, Durmusz, jest Wojciechowski, jeszcze przedzierał się tam jeden z polonistów, licząc chyba na odgwizdanie rzutu karnego, to był Zjawiński. No ale mamy kolejny atak i Kierzeki, czy tam jest bramka? Nie! Ale piłka zdaje się zatańczyła w okolicach linii bramkowej, odbiła się od słupka. No i teraz Farbiszewski, Szczepaniak, Durmusz. Durmusz blisko ma Nojszewskiego, Durmusz odważne zejście do linii końcowej i rzut karny dla Polonii. Nojszewski interweniując musiał zagrać ręką.
Nie była to ręka przy ziemi, to była ta odchylona.
Jaroń dyskutuje jako kapitan, ale Łukasz Kuźma nie ma wątpliwości.
Świetnie ustawiony był sędzia w tej sytuacji. No i właśnie.
O, to jest ten moment. Czy tam nie było najpierw zagrania ręką, tak jak mówisz, zalążek akcji, początek. I tu jeżeli było zagranie ręką, no to wówczas najpierw to rozpatrujemy, a to jest podobna sytuacja, ręka daleko od ciała. Nie ma rzutu karnego. I albo Korczakowski, albo Atkonis. To jest Atkonis i Kuchta. Narzut rożny, świetny strzał Atkonisa. Kolejny, no taki duży plus w tym meczu. Zagranie w pole karne i Gieroba obok lewego słupka bramki gospodarzy.
Najpierw był faul, teraz strzał niecelny. Kolejnego zawodnika, który jest wypożyczony do Pogoni z Legii. Stosunkowo ostrożnie podchodził do wszelkich możliwych spekulacji, raczej nie spodziewając się jakiejś spektakularnej aktywności swojego klubu.
Kontynuowana jest ta akcja polonistów. Szansa na trzy jeden i słupek, ale jeszcze Wega! Nie ma bramki.
Bardzo, bardzo chciał Dani Vega przymierzyć prosto w okienko bramki Pawła Kieszka. Świetna akcja Zjawińskiego.
No i Zjawiński teraz otworzy grę na lewej stronie dla Młyńskiego. Ten jest szybki. Pędzi do piłki Młyński. Jest Zjawiński, jest Gnase, jest Vega w polu karnym. Przed nim Piotrowski. Młyński! Proszę! To się mogło zakończyć nawet golem samobójczym. Gargier narożny. Ostatnie sekundy, no niechybnie się zbliżają. Za chwilę będzie akcja ciekawa i Kuchta jeszcze zamieszanie! Gdzie jest piłka poza polem karnym? Ale jeszcze jest okazja. Lis źle to wszystko sobie wymyślił. Koniec meczu! Piotr Stokowiec zachęcał swoich zawodników, aby poszli do przodu, ale to nic nie dało. Czas upłynął i Polonia Warszawa ma pierwsze zwycięstwo u siebie.